Witajcie, ten film postanowiłem nagrać, aby Wam pokazać patriotyczne rozwiązanie. Bardzo często pytacie mnie, ale co mogą Polacy zrobić? Poza głosowaniem wyborczym, które powinno się opierać na Waszej wiedzy, na tym, że cały czas się edukujecie, to chciałbym Wam pokazać dwie aplikacje, które są nie tylko patriotyczne, ale dodatkowo wspierające polską gospodarkę, żebyście wybierali polskie produkty. Pierwszą aplikacją, o której mówię, jest to Pola. Możecie ją pobrać na swój telefon, czyli na smartfona. Obydwie aplikacje, które poruszam w tym filmie, są bezpłatne. Możecie z nich korzystać i one mają duży wpływ na to, żebyście wspierali polską gospodarkę. Pierwsza jest to Pola, zabierz ją na zakupy. Jest to aplikacja, którą tworzy Klub Jagielloński. Aplikacja ta jest niczym innym jak skanerem kodów kreskowych produktów. Czyli idziecie do sklepu, włączacie tą aplikację. Ma ona taką ikonkę tutaj, widzicie, Pola, nie? Aplikacja. Włączamy sobie tą aplikację i pojawia nam się skaner kodów. Słuchajcie, mam tutaj fasolę kupioną w jakimś sklepie i po prostu kod kreskowy szukacie tej fasoli, skanujecie sobie kod kreskowy tej fasoli i Wam wychodzi informacja. Widzicie, taką belkę tutaj się pojawiła z informacjami. Klikacie na tą belkę i zobaczcie, pojawia Wam się informacja, jakiej, jakiej narodowości jest to produkt, nie? Czyli taką fasolę sobie skanowałem teraz i pojawia się informacja, że jest to przedsiębiorstwo Rol Ryż spółka z o o, ale pięćdziesiąt pięć punktów dostało, nie? Dlatego, że jest częścią zagranicznego kapitału. Tak jak widzicie, należy do francuskiej grupy, nie? Kapitałowej, czyli, czyli generalnie tą fasolę niekoniecznie już byście wiedzieli, bo produkuje ona w Polsce, prowadzi, nie wiem jakie ona badania, ktoś może mi wyjaśni, jakie oni badania nad fasolą mogą prowadzić, i zarejestrowana jest w Polsce, ale należy do kapitału zagranicznego. No dobrze, no dwa produkty Wam chcę pokazać. Drugi mam olej rzepakowy beskidzki. Jego kod kreskowy mam tutaj. No i sobie zeskanujemy teraz ten kod kreskowy. O, o, widzicie, belka mi się pojawiła tutaj już z informacjami na temat. W tą belkę muszę kliknąć i wychodzi nam wynik, że zakłady tłuszczowe Bielmar spółka z o o produkuje w Polsce, prowadzi badania w Polsce, zarejestrowana w Polsce i nie jest częścią zagranicznego koncernu. I ona sto punktów dostał ten olej, nie? Że wszystko jest w nim polskie. Przyznacie chyba, że aplikacja jest fajna. Fajna dlatego, że ona Wam pokaże, jakie produkty w sklepie są polskie i będziecie mogli wybierać faktycznie polskie produkty, wspierać polską gospodarkę. Aplikacja Pola jak najbardziej polecam, chociaż niektóre rzeczy mi się w niej mogą nie podobać. Mianowicie takie, że jakieś można mieć przez nią dostęp do informacji światopoglądowych, to znaczy, że ona powinna w mojej ocenie oczywiście skupiać się tylko na skanie produktów i pokazie, czy to produkt jest polski, czy nie. Aplikacja jest bardzo dobra, chociaż nie ma w sobie wszystkich produktów, jakie możecie zeskanować. Dlatego, że wiele kodów kreskowych może nie rozpoznać. To nawet często nie wynika z błędów tej aplikacji, czy że nie ma tego w jej, w jej bazie danych, ale pamiętajcie, że kody kreskowe mogą się powtarzać na zupełnie różnych produktach. Jest to możliwe. Dlatego, że dany sklep, dana sieć handlowa, jeżeli ma własny produkt, to wprowadza własne kody. I przecież na dziesiątki milionów produktów trudno, ażeby któryś z nich nie miał podobnego pasiaka. Jak mają wewnętrzne kody, to siłą rzeczy w końcu pasiak się powtarza i aplikacja nie jest w stanie zidentyfikować, o który produkt chodzi. Także nie wyskanujecie w niej wszystkich produktów, jakie są w sklepach, ale wyskanujecie dosyć dużo. Dzięki temu będziecie wiedzieli, które produkty są polskie i czy kupując dany produkt, kupujecie na pewno polskie produkty, a nie kolejne zagraniczne. To jest ważna aplikacja. To jest ważna aplikacja dla Polaków. To jest ważna aplikacja dla wszystkich ludzi, którzy chcą wspierać polską gospodarkę i jakiś patriotyzm przejawiać choćby w zakupach. Pola, zabierz ją na zakupy. Zdecydowanie warto, żeby zagościła na Waszych telefonach, jeżeli kierujecie się patriotyzmem choćby konsumenckim. Jest ona oczywiście, jak mówiłem wcześniej, całkowicie bezpłatna. Nie do końca podoba mi się to, że ona w swoich ocenach bierze także pod uwagę badania i rozwój. W wielu aspektach gospodarczych przecież badania i rozwój, no ciężko mówić o rozwoju. W pieczeniu chleba badania i rozwój, czy w robieniu tapicerki na jakieś meble badania i rozwój. Teoretycznie można by powiedzieć, no ale większość firm, sami przyznacie, nie będzie czegoś takiego miała i będzie miała niższą ocenę przez brak badań i rozwój. Ale za to i tak Wam pokażę, czy kapitał jest polski, czy zagraniczny. Druga aplikacja, którą Wam polecam, jest to Food Farmer. Jest to aplikacja tak samo darmowa, która może być bardzo dobrym pomysłem zarówno dla sadowników, rolników i Was, czyli konsumentów. Z tego powodu, że plantatorzy, sadownicy, rolnicy mogą wystawiać swoją ofertę na swoje własne produkty, jaja, jabłka, ziemniaki, warzywa, owoce, cokolwiek, miody i tak dalej. A Wy jako konsumenci możecie widzieć, gdzie w Waszej okolicy jest taki właśnie rolnik, sadownik i tak dalej, który będziecie też widzieli, jaką ma ofertę, w jakich cenach i możecie zdecydować się pojechać kupić bez udziału sklepu, bez udziału Biedronek, Lidlów i tych innych sklepów zagranicznych, które robią na Was kasę, bezpośrednio do producenta tych rzeczy. To jest druga aplikacja, która jest bardzo patriotyczna, bo od razu bezpośrednio, bez pośredników kupujecie te rzeczy. One bywają czasami wcale nie tańsze niż w sklepach. Bywają, owszem, ale w wielu przypadkach zdarzają się dużo tańsze. Pisałem Wam także w poście jakiś dłuższy czas temu, że kupiłem trzy razy taniej borówki czy maliny niż w sklepie. Właśnie z Food Farmer, czyli tam sadownik po prostu wystawiał swoją ofertę. Także jak znacie rolników, sadowników i tak dalej, powiedzcie im o tej aplikacji, aby się w niej wystawili. To jest bezpłatne.
A jak Wy jesteście konsumentami i szukacie takich rzeczy, to korzystajcie z tej aplikacji. Po co Wam pośrednik w postaci sklepu? Kupujcie od razu rolnika, sadownika, plantatora. Jak widzicie, to są proste dwie aplikacje, które faktycznie wpływają na patriotyzm gospodarczy. Dlatego warto, żebyście je mieli na telefonie i warto z nich korzystać. Linki do tych aplikacji na Androida znajdziecie też w opisie mojego filmu, ale możecie też wyszukać przez swój telefon w sklepie Google Play, aby je bezpośrednio zainstalować na swoim telefonie. Jak mówiłem wcześniej, one są obydwie całkowicie bezpłatne, wspierające polską gospodarkę. Z mojej strony to tyle. Dziękuję za zobaczenie tego filmu i zapraszam na pozostałe ponad tysiąc filmów, które dla Was nagrałem na przestrzeni lat. Dobrego dnia, trzymajcie się, cześć!